Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z takim raczej krótkim filmem, ponieważ będzie to recenzja dwóch książek. Konkretnie to Z tobą będzie inaczej i Tobie się uda. Obie książki autorstwa Mileny Wójtowicz. Zanim przejdziemy do rzeczy, to jeszcze taki króciutki wstęp. Miałam jakieś trudności z nagrywaniem, nieważne, ale dzisiaj się zebrałam, przygotowałam sobie notatki, ogarnęłam sobie z grubsza, bardzo z grubsza twarz, ustawiłam sobie lampę, wszystko, już zadowolona, siadam, jeszcze musiałam chwilę poczekać, aż moja pralka <laughs> skończy wirowanie, żeby nie było tego słychać na nagraniu. I dosłownie usiadłam, <laughs> żeby zacząć nagrywać, a moi sąsiedzi odpalili imprezę. Także ja mogę być trochę rozkojarzona, bo tutaj po prostu dudni mi muzyka. Może też jeszcze dudni to za duże słowo, ale jest dość głośno. I nie wiem, czy będzie to słychać na nagraniu, ale jeśli tego dzisiaj nie nagram, to po prostu znając siebie wiem, że będzie mi bardzo ciężko się zmotywować, żeby ten film nagrać jutro i jutro wrzucić, bo jutro jest niedziela, 28 maja <laughs> i koniecznie chcę ten film wrzucić w tym tygodniu, bo tak. No ale dobra, nie przedłużając, bo ten wstęp się zrobił strasznie długi, przejdźmy do tych dwóch książek. Zacznijmy od Z tobą będzie inaczej. I tak tytułem wstępu powiem, że tej książki słuchałam w formie audiobooka i byłam tak mniej więcej w połowie, jeśli dobrze pamiętam, i przeglądałam swojego maila tego powiązanego z kanałem. I wpadła mi informacja prasowa właśnie od wydawnictwa SQN, że za chwilę premierę będzie miał tom drugi. I czy nie chciałabym sobie zamówić egzemplarza recenzenckiego. Na co ja, cała w skowronkach, bo ten pierwszy tom, przynajmniej ta pierwsza połowa bardzo mi się podobała. I po prostu z miłą chęcią chciałabym przeczytać ten drugi tom. No i tak, i ten drugi tom właśnie dostałam do recenzji od wydawnictwa. Ale tak jak zawsze te moje opinie nie są pod wpływem tego, czy tę książkę dostałam, czy kupiłam sobie sama. Nawet powiedziałabym, że często książki, które dostaję do recenzji, jestem wobec nich bardziej krytyczna. To jeszcze tak tytułem wstępu. A teraz o samych książkach. To są książki teoretycznie z gatunku komedia kryminalna, ale tak szczerze to chyba bym ich tak sztywno nie klasyfikowała w tym gatunku. Zacznijmy właśnie od tej Z tobą będzie inaczej. Mamy tutaj historię Celiny Nowackiej, która jest Ona nie jest księgową, ona jest chyba administratorem biura, no w każdym razie ma taką pracę typowo biurową, jest bardzo poukładana, ma 30 lat, ma chłopaka, z którym jest już wiele lat w związku i pewnego dnia dochodzi do wniosku, że ten związek jest totalnie bez sensu, rzuca tego swojego chłopaka, a całe towarzystwo naokoło jej i znajomi, i jej jakieś przypadkowe osoby mówią, że znają takiego człowieka, który jest po prostu jej drugą połówką, jest dla niej idealny, no tylko taki mały problem, bo ma narzeczoną. <laughs> To taki zarys, co tam jest w fabule na samym początku. I wydaje mi się właśnie, że ten wątek obyczajowy poniekąd wiedzie tutaj prym. W pierwszym tomie, a w drugim tomie jest go jeszcze więcej. Co prawda drugi tom dotyczy innej bohaterki, ale do tego przejdziemy później. Tutaj właśnie ten wątek obyczajowy jest, no właśnie, jest na pierwszym planie tej kryminalistyki. Mamy taką domieszkę, ona jest takim smaczkiem w tej książce. No i oczywiście są całe garście humoru, całe garście wybitnego humoru. Znaczy, wybitnego to może też nie jest do końca dobre słowo. On jest wybitny dla mnie. To jest bardzo specyficzny humor, ale moim zdaniem bardzo taki inteligentny, bardzo taki w punkt, no ale właśnie też specyficzny. Jest mnóstwo grania i w jednej, i w drugiej książce z takim humorem związanych z grami słownymi, takim właśnie przez to uważam, że to jest inteligentny humor. Jest trochę komedii omyłek w tej jest całe mnóstwo komedii omyłek i mnie to bardzo bawi, ale do tego przejdziemy później. Może jeszcze tak właśnie, tytułem wstępu, co w zasadzie dzieje się w tej książce. Mamy właśnie tą Celinę, o której wspomniałam, która przechodzi przez jakiś tam kryzys w związku, dość szybko kończy ten związek, to jest tam początek książki. Staram się też to jakoś tak to streścić, żeby Wam za dużo nie opowiedzieć i nie zdradzić fabuły. No i właśnie, jest jeszcze Jan Zbęda, który pojawia się na horyzoncie jako ten partner idealny. Jest to druga połówka jabłka, ktoś, kto spełnia wszystkie oczekiwania, pasuje do wszystkich małych wad Celiny, jej obsesji i tak dalej, i tak dalej. Którego ona nigdy w życiu nie widziała na oczy. No i właśnie jest ten mały problem, że pan ma narzeczoną. Ale dość szybko okazuje się, że to jest nieaktualny stan rzeczy, ponieważ narzeczona nie żyje. I o morderstwo podejrzewany jest właśnie pan Jan Zbęda. W drugiej kolejności Celina, która nie znała ani tej narzeczonej, ani pana Jana. Następna Jakby opcja to jest samobójstwo, a trzecia opcja to nieszczęśliwy wypadek. No ale generalnie plotka we Wrocławiu, policja i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wierzą w to, że to albo Jan Zbęda zamordował swoją ówczesną narzeczoną, żeby móc być z Celiną, albo Celina, która była poruszona tym, że jakaś tam kobieta stoi na drodze do jej idealnej drugiej połówki, po prostu pozbyła się rywalki. <laughs> Taki jest mniej więcej wątek. Oczywiście, czy może nie oczywiście, ale tak, tutaj mamy narrację głównie z punktu widzenia Celiny, to jej losy śledzimy, jej losy, jej przyjaciółek, więc wiemy, że to nie ona. <laughs> Ale właśnie ona staje przed taką rozterką, kiedy w końcu postanawia poznać Jana, czy to, że być może, nie wiadomo, ale być może zamordował <laughs> swoją byłą już narzeczoną, czyni go mężczyzną mniej idealnym, co jest całkiem abstrakcyjną sytuacją. Generalnie ta fabuła jest taka... Niektórym to może przeszkadzać, mi akurat to nie przeszkadzało, ale ta <laughs> fabuła jest pokręcona, jest mało realistyczna, ale ja się przy niej bawiłam świetnie, jest po prostu przednia. No i tak, to co jeszcze mi się bardzo podobało w tej książce, to <laughs> poza poczuciem humoru jakaś taka babska solidarność, bo właśnie poza Celiną mamy jej dwie przyjaciółki, Matyldę i oczywiście nie pamiętam nazwiska Matyldy. W każdym razie Matylda jest taką trochę zakręconą artystką, trochę takim wolnym duchem. I drugą koleżankę, czyli Iwonę Borkowską, która jest taka bardzo ułożona. I właśnie to, co tutaj się dzieje jeszcze z takich fajnych rzeczy, to na przykład to mnie mega rozbawiło, jak te trzy panie zrobiły taką naradę, taki trochę sabat wiedźm, czarownic i obradowały, jak sobie poradzić z tym, czy Jan Zbęda jest mordercą, czy też nie jest mordercą, a jednocześnie, że jest tym idealnym partnerem dla Celiny. I tam <laughs> żarciki słowne i jakieś takie abstrakcyjne sytuacje, które się pojawiają, były po prostu przednie. W tej książce jeszcze złotem, ale to złotem jest taka scena, w której ktoś z kimś zrywa. Już nie będę zdradzała, kto z kim i jaką relację. I jest taki monolog rozstaniowy, który jest po prostu <laughs> 10 na 10, jest tak komiczny. Także mi się to mega podobało. Są też bardziej abstrakcyjne żarty, nie będę tutaj za dużo mówić, żeby Wam po prostu nie psuć zabawy, no bo jak dla mnie to jest kwintesencja tej książki, właśnie to poczucie humoru, ten styl i ta lekkość pióra, bo zdecydowanie jest to książka rozrywkowa. Tak, to jest taka książka, którą wygodnie się czyta, którą po prostu czyta się błyskawicznie. To jest taka pozycja, którą bym poleciła osobie, która szuka czegoś, kiedy chce się rozsiąść na kanapie i się zrelaksować. To jest właśnie ten typ książki. No i właśnie żarcik, który mnie najbardziej w tej książce rozbawił, rozłożył na łopatki. To taki bardzo sucharowy, inteligencki żarcik o żegludze śródlądowej. Oczywiście nie będę go teraz opowiadać, ale no, ja się uśmiałam po prostu w głos. Z plusów tej książki jeszcze to, że czasem kiedy sięgam po komedie kryminalne, to trochę się boję takiego syndromu, że kiedy przeczyta się jedną czy dwie, to zna się już jakiś taki schemat działania, wiadomo czego się spodziewać i mam wrażenie, że dużo tych komedii jest takich na jedno kopyto. A druga sprawa to, że jeśli nie są na jedno kopyto, to że są w jakiś sposób żenujące, że to poczucie humoru jakoś wcale do mnie nie trafia, albo właśnie uważam je za takie, że się posłużę onomatopeją, bo brakuje mi dobrego słowa poza tym właśnie, że jest to takie żenujące. A tutaj tego nie ma. Tutaj ten humor wpasował się ewidentnie w mój gust, chociaż z humorem jak z pośladkami, każdy ma swoje i nie każdemu się musi akurat to spodobać. Ja po prostu lubię taki styl. Z rzeczy, które są trochę na minus, trochę na plus, to to jak ta książka się kończy, ponieważ ona ma takie urwane poniekąd zakończenie, taki cliffhanger, że w zasadzie tam się powinno coś jeszcze wydarzyć, my jeszcze jakby powinniśmy się dowiedzieć więcej, no mamy tylko ciąg dalszy nastąpi. Na szczęście ja akurat sięgnęłam po tę książkę w momencie, kiedy ta pojawiła się na horyzoncie, więc ja się bardzo z tego cieszę, że po prostu przeczytałam jedną po drugiej i w tym wydaniu to było super. I z plusów jeszcze, bo właśnie tę książkę głównie słuchałam w formie audio i audiobook czyta Paulina Holtz, która jest chyba jedną z moich ulubionych lektorek właśnie w kwestii audiobooków, także ja się przy tej książce bawiłam przednio. I <laughs> jeszcze tutaj jedna bardzo fajna, chociaż momentami może być lekko żenująca, ale generalnie super postać, to jest pan komisarz, chyba komisarz, mi się wydaje, pan pracujący w policji, który prowadzi dochodzenia śledcze, pan Zacharczyk. Też jest 10 na 10.
No i właśnie, płynnie przechodząc do tej książki, tutaj Celina jest taką postacią drugoplanową, skupiamy się głównie na jej przyjaciółce, która pojawiła się w tym pierwszym tomie, czyli na Iwonie Borkowskiej, która jest poukładaną kobietą, ma poważany zawód, męża, właśnie jest taka najbardziej stabilna z tych trzech przyjaciółek i wszystko jest tip-top, jest piękna i tak dalej, a nagle jest posądzona o romans, a jeszcze chwilę później umiera jej sąsiad, z którym właśnie ta plotka głosi, że Iwona ma romans. I robi się bardzo wesoło. Robi się o tyle wesoło, że jej mąż jest w ogóle gdzieś poza miastem w tym czasie, nie za bardzo wie wszystko o wydarzeniach, ale w tym czasie do jej mieszkania wprowadza się ciotka Anatola, która jest jedyną żyjącą krewną męża Iwony. I moim zdaniem ciotka Anatola zasługuje na osobną książkę, bo ona po prostu parę scen w tej książce to po prostu... Mówię strasznie dużo po prostu dzisiaj. W każdym razie ciotka Anatola ukradła mnóstwo scen, w których występowała. Ona po prostu wchodzi cała na biało, na białym koniu i cała uwaga na nią. I ciotka, ciocia, babcia w zasadzie wymiata. Złota kobieta. Jej przygody i anegdoty są cudowne, także jeśli jakimś cudem moja opinia trafi do pani Mileny, to czy możemy dostać historię ciotki Anatoli, proszę? Tak, a co dzieje się tutaj? Tak jak wspominałam wcześniej, tutaj w tej książce ten wątek kryminalny naprawdę jest taki bardzo w tle. A głównie skupiamy się na obyczaju, na tym, co się dzieje u Iwony i jaka komedia <laughs> omyłek doprowadziła do tego, że jest posądzona o romans. I jaka komedia omyłek doprowadziła do tego, znaczy wynikła z tego, że sąsiad na jej małym osiedlu, takich osiedlu domków jednorodzinnych czy bliźniaków, został zamordowany albo miał nieszczęśliwy wypadek. Znowu nie wiadomo, chociaż akurat w tej książce dowiadujemy się, jak to ostatecznie było. W tamtej chyba nie powinnam mówić. To nie powiem. Tak. Wracając tutaj, ciotka Anatola, <laughs> jej opowieści o tym, co się działo, jak pojechała do Egiptu, albo tam, nie wiem, z jakich powodów wyszła za mąż i ile razy wyszła za mąż. Świetnie się to czyta. Znowu pojawia nam się też tutaj ten komisarz, chyba komisarz Zacharczyk, ze swoim takim uwodzicielskim byciem. Pojawiają się znowu przyjaciółki, czyli Matylda i akurat teraz Celina.
Znowu są babskie sabaty i wszystko to, co było dobre w tej pierwszej części. I coś, co dla mnie rozbiło bank i przy czym naprawdę parsknęłam w głos, to było nawiązanie do tego pierwszego tomu w taki bardzo, bardzo sprytny i inteligentny sposób, bo w tej części pojawia się z kolei nagranie na pocztę głosową, które właśnie ma być takim postawieniem granicy, można powiedzieć, że poniekąd zerwaniem, gdzie właśnie tutaj mieliśmy takiego mistrza rozstań i to zostaje wykorzystane tutaj w bardzo sprytny sposób, co jest cudowne. Ja bardzo lubię to, jak autorzy wykorzystują jakieś takie klamry i utrzymują taką spójność między swoimi książkami. Tutaj też bardzo dużo dzieje się w tej warstwie obyczajowej i takim, co tam się dzieje u kogoś w życiu. Chociaż dalej dzieje się to wszystko bardzo lekko, jest bardzo lekko to napisane i zrealizowane, ale to wszystko dzieje się pod koniec książki i robi się, ja pamiętam, że już tak, a no zostało mało stron, już tak w zasadzie wszystko wiadomo, spoko, spoko, to już tak tylko doczytam te ostatnie strony. I tak mnie trochę zastanowiło, że ich tam jednak mimo wszystko trochę było. I miałam tak, co tam jeszcze się wydarzy? I padło takie srogie zaskoczenie, takie naprawdę takie duże zaskoczenie, duża zmiana, duży plot twist, duży taki szok. I zastanawiałam się, jak autorka to wciśnie na tych stronach. Ale summa summarum wyszło moim zdaniem całkiem zgrabnie. Chociaż znowu jest właśnie kwestia tego, co w tym pierwszym tomie, że ja mam duży niedosyt związany z tym zakończeniem. Ja chciałabym dowiedzieć się więcej i jeszcze się upewnię, ale no właśnie tutaj nie ma tego, że ciąg dalszy nastąpi. Tylko jest właśnie pozostało tylko wierzyć, że jakoś jej się uda. I mam nadzieję na to, że jakby dostaniemy dalszą część tej historii, bo no właśnie, mam trochę takie poczucie, że jest to niedokończone. Czy coś jeszcze powinnam powiedzieć na temat tych dwóch książek? Myślę, że mogę tak zbiorczo podsumować, że są to dwa bardzo dobre tomy. Jest to zdecydowanie seria taka rozrywkowa, bardziej komediowa niż kryminalna. To jest komedia z taką posypką z kryminału. Więcej właśnie to jest tego obyczaju. Są cudowne postaci, naprawdę barwne i zróżnicowane, chociaż <laughs> wszystkie te postaci są też trochę szurnięte i każda robi coś takiego trochę głupiego i trochę zakręconego, ale zdecydowanie widać to, że mają różne charaktery, co jest super.
I są to książki raczej, powiedziałabym, babskie. No ale to jest właśnie chyba kwestia tego, że skupiamy się na głównych bohaterkach, że mamy te takie sabaty i narady wojenne, ale myślę, że mężczyźni też mogą się w jakiś sposób dobrze bawić przy tego typu literaturze. Czy coś jeszcze? No nie, no właśnie chyba to, że jeśli szukacie czegoś lekkiego na plażę, na kocyk, na cięższy, znaczy na dzień po cięższym, <laughs> na wieczór po cięższym dniu w pracy, to będą idealne książki, które po prostu wciągają, które czyta się błyskawicznie. No i nie wiem, czy Tobie się uda. Występuje w wersji audiobooka, ale Z tobą będzie inaczej jest wybitnym wyborem w wersji audio, szczególnie właśnie jeśli lubicie sobie słuchać książki, kiedy jedziecie samochodem, sprzątacie w domu, czy robicie jakieś inne obowiązki, to wchodzi jak złoto. No i tyle. Dajcie znać, czy czytaliście może coś innego tej autorki, bo ja właśnie po tych dwóch mam sporą ochotę, bo bardzo spodobał mi się styl i to, jak lekkie pióro ma autorka i jak sprawnie tak naprawdę pisze te książki. No i tak, czekam właśnie na Wasze komentarze, opinie, czy ta autorka napisała coś, po co warto sięgnąć, coś innego. A tymczasem to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!